Agata, gratuluję. Jest złoty medal, są Mistrzostwa Polski w Wałbrzychu. Bardzo dobrze zakończone. Jak ty się czujesz?
Dziękuję. No, czuję się bardzo dobrze ze zdobyciem złotego medalu. Ogólnie średnio mi się finał podobał, że musiałam się zmierzyć ze swoją koleżanką klubową, a zarazem najlepszą przyjaciółką. No ale tego się nie wybiera, tak? Tak się nasze losy potoczyły, zostałyśmy rozstawione, spotkałyśmy się w finale. Dałyśmy, myślę, bardzo fajną walkę, no i z tego się cieszę.
No właśnie, takie walki bratobójcze to dodatkowa adrenalina, dodatkowa chęć, czy raczej tak, bo się znacie, to trochę inaczej się walczy?
Może takiej chęci większej do zwycięstwa nie ma. Jest bardziej taka chęć, żeby nie popełniać głupich błędów. Bynajmniej w moim wypadku. Chciałam po prostu pokazać fajny boks, fajnie się zareprezentować, ale chciałam też wrócić w spokojnej atmosferze do domu, bo wracamy jednym samochodem.
No to jestem w stanie cię zrozumieć.
Dzisiaj rano mówię, wczoraj wieczorem sytuacja, wracamy sobie. No i trener się pyta, czy pojedziemy razem na wagę, bo z Olą spałyśmy w jednym pokoju. Ola mówi, że tak, a ja do trenera, trenerze, a jak ona mnie nie zabierze i zamknie w pokoju? <laughs> To trener się potem obawiał i dzwonił, na pewno dacie radę dojechać.
No i nie trzeba tak stresować trenera, no co ty przed walkami. No.
Ale zawsze jak jest więcej emocji, to jest fajniej, tak?
Ale miło tutaj było w tym Wałbrzychu, prawda?
Bardzo, bardzo fajna organizacja. To są już moje drugie mistrzostwa, gdzie startuję właśnie na Mistrzostwach Polski. No i do organizacji naprawdę nie mogę się doczepić. Naprawdę trener z Imperium Wałbrzych zorganizował to jak na najwyższym poziomie, tak jak i parę lat wcześniej, już nie 3 lata temu, dokładnie.
3 lata temu to było.
Wtedy walczyłam w kategorii 75 kg i też zdobyłam medal złoty. No i naprawdę, no, z miłą chęcią tutaj jechałam na zawody.
Jaka końcówka roku teraz? Z tym medalem jakieś plany, jak to będzie wyglądało?
Ogólnie no to ten rok to jest powrót po kontuzji. W marcu miałam tą operację, miałam już starty na tych imprezach zagranicznych tutaj u nas w Polsce. No i myślę, że co, no dalej będę próbowała wrócić do formy, docelowo no cały czas będę starała to zdrowie doprowadzić do jak najlepszej formy, żeby w następnym roku móc wystartować na Mistrzostwach Świata. No i po prostu szkolić się cały czas jak najlepiej.
Gratuluję złotego medalu i tego ci życzę, żeby wszystko się spełniło.
Dziękuję ślicznie.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.